Gratka dla miłośników marki Hyundai. A przypominam, że sam Hyundai'a mam. Numer 52910 33 400. Felga stalowa, 14-calowa. Oryginalnie sprzedana, proszę bardzo, w Polsce 20 września 95. To jest prawdziwa historia. A felga jest nowa, przeleżała w pudełku fabrycznym, koreańskim, na strychu u pana. No i teraz chwila. A raczej chwila prawdy. O, tak ona wygląda. Tutaj ma jeszcze dokładne oznaczenie na boku. Czternastka. Ja za nią dałem 50 zł i tyle chcę od Was.